Patrz, i to, i to się nagrywa.
Zatrzymujesz.
Widzisz czerwoną kropkę?
Aha, dobra.
Nagrywa się, patrz.
A...
Direk jak
Kurwa, no. Bo coś tam kurwa mać Direk mówił, że, że trzem, że trzem płacą.
On, on, on sponsoruje.
O!
Brawo!
Kurwa, tego strzału nie objęłem, ty. Zapatrzyłem się na bramkę.
Maciek, weź się
W takim składzie to źle im nie idzie, ci powiem.
No i Panterka.
Zobacz jaka piła.
Szczerze to jeszcze gorzej, weź jednak go rozłóż. Bo teraz to słoneczko trochę przycina, to naprawdę nie widzę nic, kurwa, co ja
Tak.
<laughs> Znowu panterka.
nagrywam.
Do akcji.
Tam w plecy mi tam, na plecy ten, o.
Jeden.
Lepiej widać.
Brawo!
Direk to niech gra na tej obronie, bo to roboty jeszcze zrobi tam swoje.
Zobacz Marcina w środek! Nie daj Piotruś, faul, tak jest! Uważaj! Adaś kurwa musi, a później to ma kurwa mać yy, trzydzieści sprintów kurwa mać. Uderz to!
Ojebany! Baba mu lepiej nie da tego. Nie, coś tam ta to ładna była. Nie pierdol, bo była ładna.
Nie wiem, nie widziałem zza krzaków.
Na lodzie. Ale pijany poszłem i z pełnym worem wróciłem.
Ma zabrane uprawnienia.
A wy kurwa w robocie z rybów wracają, całą noc pili, komary was pojebały.
Jeden. Kurwa!
Boczna...
To jeszcze z Chorzelami w żadnym ważnym meczu o punkty nie przegraliśmy. Mówi albo dwa zero, albo jeden zero, albo dwa jeden, kurwa mać, ale zawsze wygrywamy. Teraz nie chuja, zobacz. Ten bramkarz jest... I będziemy kurwa szukali ją po tych lasach, kurwa. Tej pantery. Ej!
Piłkę było, piłkę.
Nic nie było.
Żarówa strzeli.
Stempel udawaczu je... Nie było! Direk trzymał ją przy jajca.
On naj... On najwięcej widział.
Druga daj, druga biały! Sam Adaś, sam! Brawo!
Pięknie.
Brawo!
Adaś to umie wykorzystać. To jest.
Zdziała.
Ty teraz patrz tutaj na ten strzał, zobacz.
Będzie w bramę walił.
Nie no, bramka.
Zobacz po jeden!
Brawo!
Brawo!
Sędzia nie widział.
Brawo!
Kurwa, ale on wy, wypluwa to piłkę, kurwa, niepewny, strasznie.
Ty, lepsze to niż nic, kurwa.
No, no, no co ma stać? O, o, Stempel jako blokadę zastosował.
Lepszy jesteś, Adaś! Lepszy, brawo! Uważaj na nogi!
Plecy!
Uderz, uderz, uderz.
Strzelaj!
Brawo!
Kurwa.
Ja się nie boję.
No bo ślepak jest, kurwa, nic więcej!
No to kto zostawił?
O, proszę bardzo!
Ej.
Ręka biła, tak, tak, no!
Ej.
Brawo, ty kurwa ślepaku! Brawo, sala!
Nie jadę już na mecz, kurwa, nigdy.
O jebane, poszłam pod rękami. No kurwa, tam jakieś efekty świetlne.
No co?
Świeci się jak skurwysyn, ty, jak psu jaja, kurwa. Ta nasza kurwa choinka, Dyrek wszedł. Tak, bra, bardzo pięknie.
Tak.
Brawo!
Nie wiem, czy to ujęłem do końca.
Tam trochę jak poleci, to tam wiesz. Ole, dopiero.
Nie, trzeba spierdalać stąd.
No, ja tu już cały mokry jestem, Jarek.
Nie.
Dobra.